Witam wszystkich. Hmm. Dzisiaj opowiem Wam, za co otrzymałem ostatni wyrok. Odsiedziałem go w całości, dwanaście lat pozbawienia wolności. Otóż, a może najpierw tytułem wstępu. Pojawiają się komentarze, że jak nagrywam, to jestem naflukany, spity i tak dalej. Po pierwsze, od dwóch miesięcy jestem zaszyty, nie piję. A odnośnie tego drugiego, w weekendy czasami. A to, że jestem nadpobudliwy, to jest banalna przyczyna. Mam totalne A D H D. Ktoś, kto mnie zna, to wie, że nieustannie jestem nadpobudliwy. Masakra, no. To mi czasami pomaga w tym. Taki już jestem. Nie zmienię się. Ktoś, kto mnie zna, wie, że taki jestem cały czas. A więc do rzeczy. Prokuratora, prokuratura oskarżyła mnie o kierowanie zorganizowaną grupą o charakterze zbrojnym na terenie Poznania i Wielkopolski. To był jeden z zarzutów. Dodatkowo były tam napady różnego rodzaju innego przestępstwa. Drugi zarzut w akcie oskarżenia brzmiał, że kierowałem zorganizowaną grupą przestępczą na terenie miasta Gniezna. W taki sposób, że ja byłem ich szefem nadrzędnym nad y, tak zwaną mafią gnieźnieńską. Otóż za to wszystko y, żądano mi dwa razy po piętnaście lat. Cóż, finał by, był taki, a zresztą teraz już odsiedziałem to, w grupie w Gnieźnie były dwie dość silne grupy przestępcze, które ze sobą rywalizowały. Pewnego momentu doszło, nie, to było nieuniknione, do konfliktu. Jedną z nich, tych grup, przywodził facet o pseudonimie Kundziu. Kundziu był wtedy moim takim znajomym. Przyjechał do mnie, poprosił, czy nie, nie mógłbym go wesprzeć w potyczce o tej, w tej wojnie o tereny gnieźnieńskie. Ja go lubiłem, mówię, dobra stary, nie ma sprawy, zobaczymy coś, co się zrobić. Zorientowałem się, przeprowadziłem wewnętrzny taki wywiad, wywiad swój. Okazało się, że Kundziu ma fajnych ludzi i tak dalej. No i Doszło do takiego kulminacyjnego momentu, że te dwie grupy gnieźnieńskie spotkały się na rozmowach. Oczywiście każdy przyjechał pokazać swoją siłę i tak dalej, z chłopakami, ze wszystkim. Na, na ten moment pojawiłem się ja. Ja i około trzydziestu, czterdziestu chłopaków z Poznania. Naprawdę potężnych. I wizerunkowo, i, i w ogóle pod względem charakterologicznym. Naprawdę byli mocni. Ja stanąłem po stronie Kundzia, tym bardziej, że w tej przeciwnej grupie e, okazało się, że było dwóch byłych policjantów, co jest oczywiście, uważam, że to jest niedopuszczalne. I tym sposobem pomogłem Kundziowi zdobyć cały teren Gniezna i okolic. Praktycznie stał się królem na Gniezno i okolice. W tym momencie, w tym jeszcze na, tym, na tej imprezie pojechaliśmy do takiej dys- dyskoteki tak zwanych Giwertów, największa dyskoteka w Gnieźnie. Pojechaliśmy tam chyba osiemdziesiąt osób. Jak mówiłem, żeby nikt nikogo nie, nie dotykał, bo z tego będzie gnój, że ja przyjechałem, będę y, uznawany za to, że rzekomo byłem przejecha- przejmować dyskotekę, ale a nie chciałem tego. Po prostu byliśmy, chcieliśmy pójść się zabawić i tak dalej. Był, było w miarę spokojnie, moi chłopaki to wszystko y, pilnowali. No i to spotykali, a potem już spotykałem się z Kundzią parokrotnie, ale już y, jeździłem do Gniezna w dwie, trzy osoby, czasami on, on, oni do mnie przyjeżdżali na balety. Tak to było. De facto nie miałem kon, nie kontroli, nie chciałem mieć kontroli nad tym, czym oni się zajmują, co robią i tak dalej. Nie obchodziło mnie to, zresztą też z, te, z tego pieniędzy nie miałem. To była, to co, że mu pomogłem, to była tak taktyczna moja zagrywka i no i koleżeńska i taktyczna zagrywka, bo lepiej mieć po swojej stronie grupę przyjaz- przyjazną mi niż grupę przeciwną. No oczywiście, że wolę przyjazną, bo że w razie W zawsze mogłem na nich liczyć. No i prokuratura postawiła mi te dwa zarzuty, że też, że też dowodziłem grupą gnieźnieńską o charakterze zbrojnym na terenie Gniezna. Grupie gnieźnieńskiej zarzucono wiele, wiele przestępstw. Haracze, wymuszenia, chyba nawet było porwanie, no i podpalenie dyskoteki Giwertów. Tam, gdzie byłem, nomen one, jak toczyło się walka o terytorium. Z tym podpaleniem, potem już się dowiedziałem, jak to było, bo jak nie wiedziałem o tym, że oni ich to uczynili. Z tym podpaleniem była fajna taka planktony. Mówię na nich planktony. Planktony kupili dwa kanystry benzyny na stacji benzynowej.
Kamery. Dlatego mówię planktony. W nocy wspięli się na dach tej dyskoteki. Oczywiście nikogo nie było to w nocy, dyskoteka nie była czynna, to chyba była yy, w poniedziałek, wtorek, że dyskoteka jest nieczynna. Yy, wspięli się na dach, wlali te dwa całe kanistry przez kominy. Jeden z nich, recydywista, piętnaście lat siedział, Kundziu mówił, że przedstawił mi go, że sztywny facet i tak dalej. Wziął papier, gazety, wszystko, podpalił i wrzucił do tego komina. Nic się nie działo, nic się nie działo. Podpalił jeszcze raz i wrzucił. I jakieś dziesięć piętnaście sekund nic się nie działo. Wiecie, co ten debil zrobił? Ten debil zajrzał do tego komina. Zajrzał do tego komina. I w tym momencie nastąpiła eksplozja, bo wiecie, jak wyleli ty, tyle tych yy, yy, benzyny do środka, no to wtedy zbierały się gazy, gazy i one nie, za, za pierwszym razem nie wybuchły. Dopiero, dopiero jak drugi raz rzuci, rzucił papierem, po pewnym czasie i jak to jebo. I cała fala uderzeniowa poszła kominem. Jak on właśnie ten głupi łeb włożył, kurwa, do tego komina, żeby za, zobaczyć, co się dzieje. Przyznacie, że to naprawdę zasługuje na ksywę plankton albo ameba. No i w tym momencie wybuchło, oczywiście wyrzuciło go w powietrze, ryj spalony, ryj spalony. Musieli go tam ewakuować, ewakuować z tego miejsca, bo to czas naglił. Dyskowe, dyskoteka spaliła się doszczętnie. Doszczętnie. No i ja właśnie odnośnie, odnośnie tej grupy gnieźnieńskiej miałem też taki zarzut, że właśnie ja dowodziłem i byłem odpowiedzialny za tą dyskotekę, ponieważ wszystko to, co zrobiła grupa gnieźnieńska, de facto spadało na moje barki. Ponieważ ja miałem być nadrzędnym szefem z Poznania tamtej grupy. Voilà. Chociaż nie, nie wiedziałem o tej yy, dyskotece, że oni chcą spalić i tak dalej, ale to nieistotne. W Poznaniu natomiast yy, byłem oskarżony o poznańską grupę, że też no, wiele, wiele przestępstw, że kierowałem zorganizowaną grupą o charakterze zbrojnym około osiemdziesięciu ludzi. Yy, o dziwo, z poznańskiej grupy, rzekomo którą kierowałem, nie było oprócz mnie nikogo, tylko ja byłem na ławie oskarżonych. Oskarżenie się o, o, opierało chyba na pięciu, siedmiu świadkach, ale nie, żadna konkretna osoba, żadna, żadna z mojego środowiska. Ten słyszał, ten niby coś widział, ten mi coś widział i skleili to, połączyli i voilà. Sprawa toczyła się około półtora roku, półtora roku. I finał był taki, że sąd Prokurator mi chciał piętnaście lat za kierowanie grupą poznańską i piętnaście lat za kierowanie grupą gnieźnieńską. Wyrok otrzymałem dwunastu lat pozbawienia wolności i zostałem uniewinniony z grupy poznańskiej, że sędzia stwierdził, że nie było wystarczających dowodów, żeby mnie skazać. Natomiast zostałem skazany dwa, za dwanaście lat za kierowanie grupą gnieźnieńską. Trochę naciągane, ale no sobie mówię, no, no cóż, no byłem tam, pomogłem mu przejąć te gniazdo, wszystko. No a najfajniej, tak w grupie w Gnieźnie rozjebało się dwóch ludzi. Ten rzekomo sztywny chłopak, który siedział piętnaście lat, grypsował podobno. Sprawdziłem, grypsował, e, ale to, że ktoś grypsuje, to nie daje mu patenty na to, że będzie sztywny. Sam się o tym przekonałem. I to właśnie była ten plankton, który zaglądał do, do komina, to on był między innymi jednym z podpalających, zaglądał do komina i, i mu ryj wypadło. On został świadkiem koronnym. Nie wiem, ja go widziałem trzy, cztery razy w życiu, ale zeznał, że byłem na tym spotkaniu, że przyjeżdżałem potem na, na te, że, że Kundziu rzekomo mi odpowiadał jakieś pieniądze, że widział rzekomo. Ja. Voilà. Czy słusznie zostałem skazany? De facto, no, słusznie. No, nie, nie będę polemizował z wyrokiem sądu. Byłem dość nieodpowiedzialny wtedy, że tak pokazowo załatwiłem tą sprawę w Gnieźnie, że pomogłem tym, temu Kundziowi swoimi ludźmi przejąć całe gniazdo i okolice. No cóż, ryzyko zawodowe. Dostałem dwunastaka i, i tak to bywa. Natomiast yy, a, teraz taka mała przerwa do moich widzów z TikToka. Dalsza część będzie yy, na YouTubie. Marek Fersterman P S Western. Yy, Teraz chciałem jeszcze powiedzieć wie, o, trochę o więzieniu, bo ludzie pytają się, jak w więzieniu i tak dalej. No, oczywiście za pierwszym razem dostałem się, pierwszy raz